Jak przeżyć niedzielę Boga Ojca? Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święty Jan Paweł drugi, kiedy miał tylko okazję spotkać się z ludźmi, chętnie to czynił i starał się być jak najbliżej człowieka. Skracał ten dystans. I szczególnie kiedy spotykał się z ludźmi, to zwracał uwagę na kapłanów i wręcz jakby łowił ich wzrokiem i kiedy dostrzegł kapłana, to chciał w jakiś sposób szczególny okazać mu swoją braterską przyjaźń, swoją troskę ojcowską. I pewnego razu na placu Świętego Piotra, kiedy była audiencja, kiedy przejeżdżał między tymi tłumami ludzi, które wiwatowały, wyciągały do niego ręce, zauważył kapłana, który był z grupą i który w tym czasie akurat fotografował. I chciał do niego wyciągnąć rękę, chciał się z nim przywitać, chciał z nim zamienić słowo. A ten kapłan, widząc, że papież jest tak blisko, jeszcze tym bardziej zaczął fotografować te, te, te wyciągnięte ręce papieża do niego. Chciał je uwiecznić, może chciał sobie nawet selfie zrobić z tym, z papieżem, a, a, a nie dostrzegł tych wyciągniętych dłoni do spotkania. I wiecie, i ta, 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 ta sytuacja bardzo mnie dużo dała do myślenia, bo wiecie, my czasami tak z Panem Bogiem jesteśmy. Chcielibyśmy zrobić z Nim sobie selfie, chcielibyśmy wypełnić wszystko tak, jak powinno być, chcielibyśmy uwiecznić pewne chwile. Zwracamy uwagę na te rzeczy takie zewnętrzne, żeby potem móc powiedzieć, o słuchaj, ja to zrobiłem, ja odmówiłem nowennę pompejańską, ja takie rekolekcje przeszedłem, to, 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 to przeszedłem, na ignacjańskich byłem, ale gdzieś umyka to spotkanie, cel jest inny. Słuchajcie, ja długo się zastanawiałem i, i pytałem i szukałem, jak wam doradzić i sobie też, jak my mamy przeżyć tę niedzielę Boga Ojca. Bo całe te rekolekcje trzydziestotrzydniowe miały na celu przygotowanie nas do przeżycia dobrze niedzieli Boga Ojca. I zastanawiałem się, jaką to ma być przyjąć formę, czy to ma być wyrażone w jakimś specjalnej modlitwie, w geście, tak jak to robiliśmy przy Matce Bożej, róża, akt oddania podpisany, potwierdzony przez kapłana. I Tak myślałem nad tym, myślałem i zrozumiałem, że y, musimy się skupić y, nie na tych zewnętrznych formach, ale przede wszystkim na istocie. Czego chce od nas Ojciec? Ojciec chce nas przytulić do swojego serca. Ojciec chce, żebyśmy byli w tym dniu blisko Niego. Jeżeli prosi o niedzielę Boga Ojca, to nie po to, że chce, żeby w tym dniu trąbiły fanfary, żeby biły dzwony, żeby było jakaś wielka pompa, ale chce tego, żeby się spotkać ze swoimi dziećmi, serce do serca, żeby się przytulić, żeby dzieci poznały, że On ich kocha, że nie są teraz ważne gesty, podarki, ale przede wszystkim to przytulenie się. Ten ksiądz na placu Świętego Piotra, gdyby odłożył ten aparat, może nie miałby się czym pochwalić potem przed znajomymi, ale by uścisnął serdecznie rękę papieżowi. Zamieniłby z nim słowo. Może by coś mu powiedział. Papież też może dałby mu jakąś radę, wskazówkę, a przede wszystkim to spojrzenie w oczy, ta serdeczność. Ona by została w jego sercu do końca jego życia. I nie w fotografii, nie, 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 nie chwaliłby się fotografią, którą wtedy zrobił, czy filmem, który nakręcił, ale chwaliłby się tą, tym osobistym spotkaniem z papieżem. W jego oczach odbijałyby się te oczy papieża. I tak samo my, przez, kiedy się szykujemy do tego, do tej niedzieli miłosierdzia, to tak sobie myślę, wiecie, najważniejsze, żebyśmy ten Dzień Boży, Dzień Pański, bo niedziela jest Dniem Pańskim, przeżyli, jak Bóg przykazał. Dobrze przeżyli ten dzień z Bogiem Ojcem. Od samego rana, żebyśmy poprosili naszego anioła stróża, żeby ten dzień był w sposób szczególny z Bogiem Ojcem. Tak jak, wiecie, teraz wakacje, wielu z nas odwiedza swoich rodziców. Ktoś jedzie do w rodzinne strony, ktoś odwiedza swoich rodziców nawet na cmentarzu już niestety. I chcemy się z nimi spotkać. I wiecie, i nie jest ważne, czy to będzie wielki obiad, czy to będzie skromne po prostu przytulenie się, ale żebyśmy się z tym rodzicem spotkali tak sercem przy sercu. Często tego nie umiemy. Nie umiemy okazywać naszym rodzicom naszej wdzięczności, naszej miłości. Tego też trzeba, musimy się cały czas uczyć. I najważniejsze to przede wszystkim być z nimi.
Być z naszym Ojcem Niebieskim w Dzień Pański, który jest poświęcony Bogu. Pierwsze, zwracamy uwagę na to, żeby pójść do świątyni, do Jego domu. Tak jak uczył nas Jezus Chrystus, już jako dwunastoletni chłopiec mówi: czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego Ojca? Czy nie wiedzieliście tego, że powinienem być w sprawach mojego Ojca? I niedziela jest tym dniem, kiedy przychodzimy do, do Kościoła na Eucharystię, żeby się spotkać z Bogiem Ojcem. I ta Eucharystia niech będzie przeżyta właśnie z Bogiem Ojcem. Tak jak wam mówiłem, modlitwy podczas Eucharystii są skierowane do Boga Ojca. Ofiarujemy Bogu Ojcu ciało i krew Jego umiłowanego Syna. W Eucharystii spotykamy się wszystkim z Bogiem Ojcem. I zwróćcie na to uwagę w tę niedzielę, żeby tę mszę świętą przeżyć właśnie skierowaną w naszych myślach, w naszych modlitwach do Boga Ojca. Nie trzeba wiele, trzeba tylko się skupić na tym, co będzie mówił kapłan. I to wystarczy. Druga rzecz. Niedziela jest dniem poświęconym też Bogu Stwórcy. Jest, są wakacje, jest piękna pogoda. Wyjść na, na przyrodę, do parku, do lasu, iść w miejsce ustronne, gdzie jest cicho, gdzie szum drzew, ptaki same mówią nam o pięknie Boga Stwórcy. Uwielbiajmy Boga w dziele Jego rąk, w stworzeniu. I uwielbiajmy Go też w drugim człowieku. Rano uwielbiliśmy Go w Eucharystii, potem na obiedzie w naszej rodzinie. Spotkajmy się też z tym pięknym naszym bratem, siostrą, których Pan Bóg nam dał. Czasami są trudni, czasami są radośni, czasami są weseli, smutni, różnie to bywa. Ale spotkajmy się też z naszymi braćmi i powiedzmy im o naszej miłości do Boga, do naszego Ojca. Może oni ciągle jeszcze uważają Boga Ojca za kogoś surowego, za jakiegoś sędziego, niedostępnego. Może jeszcze nie mają tej bliskości, może ta relacja z Bogiem Ojcem jest jeszcze zaburzona. Warto z nimi się podzielić, może tymi naszymi przeżyciami podczas tych rekolekcji, tym naszą bliskością. I też zróbmy sobie nawet takie ćwiczenie, że kiedy będziemy sami, to po prostu przytulmy się do serca Ojca. On tego bardzo pragnie, żebyśmy wzywali Go imieniem Tato, Ojcze, Ojcze. I wkładajmy przez cały dzień w to słowo Ojcze całe nasze serce. W tym słowie Ojcze może być i zachwyt, Ojcze, może być i prośba, Ojcze, może być i zadziwienie, Ojcze. W tym jednym słowie tak dużo się zmieści, jeżeli będziemy go powtarzać przez cały dzień. I wtedy, czy to będzie jakaś prosta modlitwa do Boga Ojca, którą wysłaliśmy Wam przez cały czas, wiele, wiele modlitw wysłaliśmy Wam podczas tych rekolekcji i jeszcze Wam przyślemy jakieś propozycje. I odmówić ją sobie spokojnie, bez pośpiechu. I wiecie, mnie zachwyca zawsze, jak siostra Faustyna dostała za pokutę odmówić sobie jedno Ojcze Nasz. I poszła na drugą spowiedź i mówi, ja nie mogę odmówić tej, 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 pochwyt, bo, tej pokuty, bo wpadam w zachwyt. Kiedy zaczynam mówić Ojcze, to moja, moje serce jakby wnika, pogrąża się w Bogu Ojcu. Ja już nie mogę się modlić dalej, bo ja tego jednego słowa nie mogę jakby w sobie przetrawić. Ono tyle budzi we mnie emocji. I wtedy <laughs> na następnej spowiedzi kapłan odmówił z nią wspólnie tę modlitwę Ojcze Nasz, żeby nie miała kłopotu, żeby nie wpadała w zachwyt nad tym jednym słowem Ojcze. O, jakbym bym życzył sobie i wam, żebyśmy się w tę niedzielę, w tym słowie Ojcze po prostu yy, zachwycili. Boże Ojcze, miłosierny Ojcze. Także nie trzeba wiele. W tę niedzielę Boga Ojca po prostu o Nim myślmy, bądźmy z Nim, uwielbiajmy Go, chwalmy Go. Tak nie, nie potrzeba wiele, a może tylko jednego. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.